No.
Ale bo to musi się zgrać, bo potem ty będziesz miał problem, jak zgrać dźwięk stąd.
No dobra.
Start!
Mam dla Was coś ciekawego, naprawdę. Zobaczcie. Mam tutaj przy sobie monetę, złotóweczkę, tak? I mam jeszcze przy sobie marker. Zaznaczę tę monetę tak, żebyście byli pewni, że jest jedyna taka na świecie z moimi inicjałami. Mamy tutaj M i damy z drugiej strony P. Tak dużymi inicjałami, żebyście dobrze widzieli, że jest taka jedyna na świecie moneta, tak? I teraz, tak jak mówiłem, mam dla Was coś ciekawego, mianowicie niektórzy iluzjoniści sprawiają złudzenie, że moneta całkowicie znika. Ja zrobię coś innego, coś ciekawszego, mam nadzieję. Mam tutaj puszkę, w tym wypadku Coca-Coli, i mam monetę. Teraz jeśli się mocno skupię, to wygląda na to, że moneta całkowicie znika. Wszystkie ścianki naszej puszki są nietknięte, góra puszki też jest zamknięta, tak samo dół, nic tutaj nie ma. Czasami nawet słychać tę monetę w środku, nie wiem czy... Słyszycie? Jak uderza o dno? Wiecie co, może będzie łatwiej, jak po prostu Ach, się trochę spieni, ale <clears throat> okej. Nie jest tak źle, jak myślałem. Przelejemy naszą kolę tutaj do środeczka. W środku puszki. Coś nam brzęczy, coś nam brzęczy, zobaczcie. To jest ta nasza podpisana moneta.